Hej, hej, siemanko wszystkim, tutaj Geerkoto, witam ponownie na Watcher of Realms i mamy event, kurczę, teraz przywołań dziesięć razy na Laseera i, i Hexa. Nowych dwóch bohaterów pokazujących się na, na kliencie pecetowym. Normalnie jestem, jest, nie, nie doradzam wyciągania na X dziesięć, no bo wiecie, że szanse nie są zwiększone e, absolutnie na, na otrzymanie bohaterów legendarnych, za to są zwiększone na konkretnych bohaterów, wtedy, znaczy na konkretnego bohatera, jeśli już wylosujecie Lego. W moim przypadku w ogóle to, to wiecie, że to kurczę cztery mi wpadły łącznie Lego przy ostatnim evencie, więc absolutnie nie liczę na coś. Ale powód, dlaczego będę, dlaczego będę próbował przywołać, dlatego że w pulu, czyli dlaczego, dlatego, że w dostępnych bohaterach mamy też Vortexa, którego jedyny, który mi brakuje, nie mam kopii po prostu go, żeby przywołać, przywołać abominację. Wszystko tu czeka, tylko Vortex, kurczę, nie ma, nie mam drugiego, no a tego to po prostu, no jeden jedyny mam. Nawet, nawet widać, że mogę, mogę mam, mam jeszcze bonus expa, to porobimy. E, dobra, przede wszystkim co jest, jeżeli nie macie Laseera i jeżeli utykacie, ja, ja mam problem z G R jeden tutaj na tym koncie, bo nie mam dobrego maga. E, żadnego, na, znaczy żadnego, no Imani jest single target, a tam potrzebujemy jakiegoś maga A O E. Laseer to jest, to jest po prostu zmienia, zmienia postać rzeczy. Ja teraz może przeskoczę na, na, na starsze konto i wam go pokażę. Ok, czyli jesteśmy na, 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 na Furner Servers, na moim starszym koncie i teraz wam pokażę Laseera. Niedawno udało mi się zrobić przebudze-, pierwsze przebudzenie, dostać jego kopię. Nie ma jeszcze jakichś, Bóg, Bóg wie jakich, jakich, jakich tutaj gadżetów na sobie, ale co zmienia postać rzeczy na Gear jeden przede wszystkim dla niego. Zresztą na, nie na Gear jeden udało mi się też teraz właśnie dzięki niemu polecieć na, na Panteonie na, na, na ogólnym, na dziewiąty poziom, bo to właśnie kurczę, czyli zaraz, tak, na, na, na Faction Trial na dziewiątce, bo wcześniej mogłem zrobić i po prostu uda-, kiedy zrobicie ten skill na laserze, to, to robi Laseerze, obojętnie jak go tam nazwiecie tego, tego, mm, tego naszego pustynnego maga. Jeden enchant robi niesamowitą różnicę i właśnie chyba z tego co tak, ulti, czyli czwarte, sto procent obrażeń zwiększa. To, a to A O E to jest po prostu, to jest kosmos normalnie. Zobaczcie, osiemset procent obrażeń A O E, kiedy on wrzuca. I dodatkowo robi anti-heal, czyli na G R jeden dziewiętnaście jest po prostu, po prostu konieczne. Ja, ja to bez niego to w ogóle, w, znaczy no mam, jestem na tyle, na tyle, że mam Salusa jeszcze, którego też, e, który też, e, też blokuje heal, ale nie w takim stopniu, w jakim robi to Laseer. Laseer jest dużo, według mnie po prostu problem z, z, problem z, Problem z tym gościem jest taki, jak widać, jeszcze go nie przebrałem. Jeszcze ma, ma biżuterię jakąś taką. Problem z Zelusem jest taki, że nie możemy zwiększyć jego atak speeda. Więc on rzuca sobie te doty na ziemię i to trwa i do, minie te pięć sekund i dopiero rzuca następne. Z Laseerem nie mamy tego problemu, możemy zwiększyć mu atak speed. Czyli jeżeli zwiększymy atak speed, to mamy też rage regen dużo lepszy i, i, wtedy, i wtedy to ulti odpala się szybciej. Także ten skill, kiedy udało mi się zenchantować tutaj na ten już na max, to już, już nie mówię, ale udało mi się wbić to na czwarty poziom, to potężna różnica, to jest po prostu, to jest, to, to, to w ogóle zaczyna, wiecie, to jest, to jest różnica między, różnica między sto dziesięć tysięcy a dwieście tysięcy obrażeń. Oczywiście widać, że tutaj jest bardzo słabo, bardzo by mi się przydało jeszcze Sand Erosion przedłużać, bo jak widzicie, Sand Erosion daje, daje dodatkowego debuffa i, i blokuje, zresztą po jego przebudzeniu, jak widzicie, też jeszcze, też jeszcze zwiększa, zwiększa skuteczność ataków magicznych i fizycznych na, na cele. No nie mam jeszcze, tu nie powchodziło, widać ten Sand Erosion. Mam jeszcze, mam jeszcze, brakuje mi kamyków, no i podstawowy atak, ale właśnie widzicie, podstawowy atak, czyli po kolei podstawowy atak, obrażenia do pięciu przeciwników, sto dziesięć, można zrobić do stu dwudziestu, ale najważniejsze u niego są dwie rzeczy moim zdaniem. Rage Regen jak najszybciej to ulti i M atak z siebie, żeby, żeby to ulti było, było jak najbardziej kosmiczne i wtedy, wtedy, wtedy to normalnie robi robotę. Ja nie mam tu jeszcze jakichś, jakichś szałów, nie mam, poprzebu-, nie, nie mam niestety poprzebudzanych dobrych, dobrych tych pierścionków tutaj do wymiany, wypadałoby zrobić, no ale, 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 ale w trakcie. Dobra. Czyli Laseer rewelacyjny, jeżeli nie macie. W ogóle parę rzeczy pokażę wam, co się pozmieniało. No, ma-, małe, małe. Aha, i jeszcze jedno. Nowy, nowy, bardzo fajny event się odpalił, który chyba będzie na stałe zawita do nas na, na kliencie pecetowym. To wam już chcę, chcę pokazać. Tak jak wcześniej wam mówiłem o, o wojnie gildyjnej, że będzie. Tak samo mówię wam o tym, że będzie teraz tak. Z małych, z małych kosmetycznych rzeczy zmienił się wygląd czatu. Teraz wygląda sobie tak. Trochę bardziej przejrzyście. A w ogóle właśnie zmieniłem, zmieniłem klan i jestem w polskim klanie, w, w polskiej gildii teraz. E, właśnie. Wataha cztery. E, pomagam tam trochę. E, dobra, teraz tak. E, czyli mamy, a i ten event. No i teraz wchodzicie sobie w event. Oczywiście wejdę zaraz na aktualny, na, na aktualny, na, na, na pecetowy, na pecetowy serwer. Tylko tego jeszcze nie ma na pecetowym i bardzo fa-, i fajna rzecz, bardzo wam chcę pokazać, czyli to jest, tutaj ma, mamy normalne eventy, czyli tutaj zapisanie się będzie, jest też na, na, na razy siedem, tutaj normalne, tradycyjne i tu jest coś takiego teraz, Bounty Challenge i mamy, i mamy dodatkowe zadania w ciągu dnia, które, które właśnie jak porobimy, mamy dodatkowe nagrody i tutaj jest na przykład kamyk, czasami są, mamy dodatkowe dziesięć dwadzieścia automatycznych walk, energia i jak, jak widać kasa jest najbardziej popularna, ale tutaj teraz co musimy? sto guli w promocji, czyli patrzymy które. Ok, weźmy sobie, weźmy sobie tak, Extreme.
I, i teraz mamy sto tych mobków sobie, mamy, mamy tych szczurów pozabijać. Yy, znaczy tu akurat tych gulistych ogarów, gulowych ogarów. No a jak zwał, tak zwał, wyglądają jak większe szczury. Zabijamy i mamy i bierzemy sobie te nagrody. Bardzo fajna rzecz i to jest właśnie, resetuje się codziennie, czyli mamy jakby takie, możemy chyba nawet, nawet nie wiem, czy nie możemy, możemy to za darmo, czy to kosztuje. On refresh the quest progress will be safe. Would you like to refresh this quest now? Yes. Czyli możemy jeszcze nawet powybrzydzać. Właśnie i na przykład, zobaczcie, zmieniłem sobie jakby teraz może trafić z tym, to też zresztą będzie, to zrobimy sobie dwa questy w jednym. pięćdziesiąt tysięcy kasy, trochę energii, czasem trochę expa, tutaj akurat nagroda się zmieniła, bo tam wtedy był exp, teraz jest kasa. Bardzo fajna rzecz, mam nadzieję, że dosyć szybko to dorzucą na nasz normalny serwer pecetowy, bo czasami, czasami wam zrobi różnicę ten jeden kamyk może, albo, albo te pięćdziesiąt czy sto tysięcy expa, akurat braknie wam do podbicia jednego bohatera, nie ma energii, a tu cyk, kurczę, taka mała rzecz, znaczy tu też trzeba energię wydać, ale, ale właśnie możemy, przy okazji możemy pozdobywać inne rzeczy. Potrzebujecie dobić bohatera, na przykład tanka, czy, czy pozbierać tarczę na, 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 na nowego Hexa, no to zobaczycie sobie, czy tutaj wtedy mamy w tych i, i cykniemy i, i mamy dodatkowe nagrody. Czyli to coś taki odpowiednik jakby, nie wiem, jakby, jakby dodatkowych premiowych, bo, pre, takich bonusowych zadań, ale nie są, nie są jakieś specjalnie duże, trudne, także warto sobie zajrzeć. Nie wiem, czy będą inne nagrody jeszcze. Na razie, na razie to generalnie takie coś jest, mamy pojedynczy kamień. Czasami były tam fragmenty, fragmenty złotych shardów chyba raz były, ale nie jestem pewien tych, więc można by zerkać. Dlatego, dlatego jak tylko się pokaże, to, to, to radzę wam, radzę wam sobie zerknąć, bo możliwe, że, że przyda wam się i akurat, akurat coś tam złapiecie, co, co, co będzie wam przydatne. Dobra, wracamy na serwer, na serwer pecetowy. No i okej. Dobra, to jeszcze raz z przywołaniem, czyli mamy Laseera, Laseer jest świetny, Hex, Laseera wam już mówiłem, Hex, świetny, świetny, świetny damage dealer, możemy tutaj, zresztą macie go w showcase. Jest, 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 działa jako marksman, czyli dostaje bonusy z, z, z Piercer, czyli czy z Arachny, czy z tej ostatnio przywoływanej składanej Lunerii, którym brakły dwa, dokładnie dwa kawałki, więc kurczę. Ale za to zadaje obrażenia magiczne, to od razu sobie poczytamy, zresztą dobra. sto procent damage do, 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 jednego, do jednego przeciwnika, możemy do stu dwudziestu zenchantować, czyli pojedynczy target na podstawowym ataku. Mad Truth, szalona prawda, kiedy, kiedy się odpala, zwiększa, zwiększa damage o sto procent i atak speed o sto procent. I też przerwę między atakami zmniejsza o pięćdziesiąt.
Ok, teraz dostaję, do, dostaję Jokera jako, jako talię innych kart i teraz możemy zwiększyć te, te obrażenia, możemy zwiększyć aż do stu czterdziestu. Skill można i przedłużyć możemy jeszcze o pięć, pięć sekund, czyli łącznie ile? trzydzieści, trzydzieści pięć kurczę sekund, to naprawdę długo. Taki bonus do attack speeda i do obrażeń. I teraz pasywka. Jeżeli, jeżeli atakuje, ma piętnaście procent szansy na stun na dwie sekundy i zwiększony atak, obrażenia celi, które otrzymują właśnie jakiekolwiek, czyli to będzie fajnie działało z Mari, czy, czy z innymi, którzy, którzy, którzy wrzucają holda, to wtedy zwiększono obrażenia o czterdzieści pięć procent i to możemy, kurczę, wrzucić jeszcze do sześćdziesięciu procent, czyli całkiem spora szansa i zwiększona jeszcze do dwudziestu procent szansa stunowania. No i teraz, kiedy sam otrzyma obrażenia, to jest ważne, kiedy sam otrzyma obrażenia, sam staje się niewidzialny na trzy sekundy. I odpala się co pięćdziesiąt sekund, czyli jak się domyślacie, na clan bossie będzie całkiem fajny, bo dosyć długi reus jest i ma szansę. Zresztą te, wszędzie tam, gdzie będziemy mieli jakieś fale. I, o właśnie, na falach pewnie też będzie przydatny, także tak, ba-, bardzo fajny bohater, bardzo, bardzo popularny i pożądany. Także fajnie, że zawitał teraz już, teraz już na nasz serwer. No co tutaj? Tu, tutaj o, o, teraz zmienione Stauriel na Idril, ok, ale już znacie to, czyli, czyli epicka łuczniczka z zasięgiem na całą mapę, z przyspieszonym atakiem. To jest bardzo fajny, kurczę, bardzo fajny A O E damage. Może nie obrońca, tylko walczący w zwarciu, ale zasięg jest bardzo du-, duży i potrafi naprawdę, oczywiście obrażenia są magiczne, więc przydaje się na, na ciężko opancerzonych przeciwników i nawet jakiś czas go wykorzystywałem, yy, wykorzystywałem tutaj na tym koncie, żeby, żeby właśnie popychać i do przodu i, i, i frakcje, i, i, i gdzie ja jeszcze, nawet chyba na gier którymś latałem, też, nim, też go brałem. Teraz zobaczymy, co z tym będzie. Dobra, i od razu zobaczymy, czy będę miał farta na Vortexa. O, powiem szczerze, że, że przynosicie mi, przynosicie mi farta, kurczę, jak przyzywam z wami. Pewnie Divine nie będę miał. A nie, wpadł ostatnio. I to powiem wam, że wpadł ostatnio z Guild Bossa chyba, czekajcie, żebym nie skłamał, tego na sześćset osiemdziesiąt, czyli to jest chyba jedyneczka. Zaraz zobaczymy, o co chodzi tam. No, się zapętliłem. Gildia. To było z tego, z tego wyleciały, wyleciały legendarny, także było całkiem sympatycznie. Dobra, tutaj też się rozejrzę na tym koncie chyba za, za polskim klanem zaraz. Yy, Okej, no to lecimy z przywołaniami. Najbardziej z tego wszystkiego bym chciał Vortexa, szczerze, bo to jedyne mnie powstrzymuje od tego, żeby abominację zbudować. E, wcale nie, nie, nie liczę na, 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 na nic innego. Dobra, no jak zwykle Gongba jest obecny. I jagody w lesie mamy po raz kolejny. Dobra, dobra, może jest Vortex, może jest Vortex.
Midan. Harpun. No dobra, nie ma co niby narzekać, dwa epiki, ale, ale nie te. <laughs> Nic, nic z tych, z tych bohaterów, których ci, których, których promują. Dobra, mamy Tauriel kolejną, czyli Idril po nowemu. Dobra, będzie trzeba coś zjeść, czyli, czyli w tej wersji, chyba że zobaczymy od razu, już wiesz, po, pocykam. Zobaczę, może, a, może będę miał jeszcze jakiś, yy, może jest już właśnie, może jest jakiś dodatkowy, to byśmy mogli dychę cyknąć. No i będzie, bo będzie trzy razy. Dobra, jeszcze mamy kaktusy. To jeszcze raz. No kurczę, naprawdę, ten vortex byłby, byłby fajną rzeczą. No bo tego, co mam zbudowanego, już mi trochę szkoda, żeby go, żeby tak go spuścić z wiadrem. Poza tym nie mam właśnie, nie mam, nie mam, no niby mógłbym Midan, no ale dobra, Skorcza mam kolejnego. <laughs> No to jeden się załapał, okej, jeden się załapał. Yy, mamy następne dwa kamyki, ale już was nie będę tak pojedynczo cykał. Yy, okej, to teraz jeszcze jedna rzecz. Yy, sprawdziłem i działa. Także dla cierpliwych teraz spróbujemy sobie kod, którego nie mieliście wcześniej. Znaczy przynajmniej ja nie podawałem. Yy, zobaczymy, jak to wygląda. Czy działa tutaj na tym. No. No kurczę, czemu mi nie wyskakuje? Dobra, jedziemy. Wpis, wpisujemy. Ok. Ok, czyli kod działa. Dalej nie, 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 nie zestarzał się, czyli od razu sobie odbierzemy nagrodę. Czyli bonusek dla cierpliwych będzie i zobaczymy ile. Dobra, nawet nie wiem, czemu mnie tam niby usunęli, skoro byłem. Yy... Okej. Okej. Dobra. Yy, może przeszkadzało, że ostatnio chyba ze trzy złapałem w ciągu tygodnia kamienie. Dobra, nieważne, zobaczymy w tej, w tej, w tej następnej. Jak powiedziałem, poszukam polskiej gildii, bo to była jakaś taka pierwszą, którą złapałem. Oczywiście teraz bierzemy, bo będzie, bo chyba jest yy, szkolenie bohaterów, więc wszystkich tańszych wybieramy i sprawdzamy, czy nie ma, czy nie ma następnych shardów, następnych fragmentów. Tutaj to nic. Oczywiście tych wszystkich, którzy są. Jak, jak widzicie, trochę, trochę kasy udało się ciut pofarmić. Dobra, pobierzemy, bo zależy nam na, na nie, chyba jednego tylko mi brakuje do tego, żeby mieć pięć gwiazdek, pięć, pięć gwiazdek i ulepszyć. Wykosztowałem, no właśnie, Arachę muszę, Arachę muszę wziąć, podbić, także wszystko, co temu, co temu pomoże, uświęca środki. Dobra. Eee, tutaj nie mamy.
No i jest. Dobra, czyli, czyli się przydało następne. Ok. Z arenę oczywiście zabieramy. Ok. Dobra, czyli Laseer świetny, Hex świetny, jeżeli macie, jeżeli, jeżeli wiecie, że, że macie szansę złapać, jeżeli poprzedni event nie był dla was zbyt fartowny i macie, macie surowce na to, żeby wyciągać, to, to świetnie, jak mówię, tylko szanse na zwiększone Lego jako takiego nie ma, jest tylko jeżeli już będziecie mieli Lego, to jest szansa, że złapiecie któregoś z tych gości zamiast Shamira na przykład. <laughs> A ja na razie nie wiem, ja też nie ma zwiększonej szansy, więc nie będę się... Co prawda niby Shamira nie powinienem, nie powinienem złapać, bo chyba, bo chyba już...
Ready or not, this
Aha, to nie tutaj, tak? Dobra. Czyli jak widzicie, Aracha na pięćdziesiąty dopiero będę kurczę ją składał, nawet nie jest poprzebudzana, także roboty w cholerę jest. Kracha też nie zdążyłem jeszcze złożyć. Przyda się, jeżeli brakuje wam te trzy stówki, żeby, żeby, żeby gdzieś tam sklepać, to jak najbardziej, jak najbardziej użyjcie sobie, żeby kurczę, bo, bo piechotą, piechotą nie chodzi. Dobra, jest trochę expa, także mogę to od razu porobić. I cały czas, cały czas czekam na, na, na następnego kurczę Vortexa. Dobra, i będzie jedna piątka. Także może uda się, może się uda Arachę cyknąć. No, tutaj jeszcze widzę całkiem sporo. Także kupujcie sobie te, kupujcie sobie te, tych bohaterów, którzy są przeceniani w sklepie, bo naprawdę, naprawdę może zrobić różnicę. Już trochę punktów się połapało. Dobra, szczególnie jak uda się, uda się coś. Zobaczymy, czy wystarczy. No, super. No dobra, no to, to punktów złapiemy trochę. Ok, i niby takie lapsy, ale proszę, jak się przydadzą. Świetna, tak nie, i to kurczę zwykły, ze zwykłego kamienia, z tych, z tych, które są z tych starożytnych, naprawdę nie mam farta żadnego, czyli z tych, z tych starożytnych kamyków złoto-czerwonych to, to, to niewiele mi co tam wpada, ale to było ze zwykłego, także całkiem fajnie. Dobra, czyli warto, jeżeli macie mag, rewelacyjny, rewelacyjny mag, kurczę, na dwa, ja oczywiście nie mam, jak widzicie, nie mam, kurczę, magów, magów sensownych tutaj. Tego jeszcze nie zbudowałem na maksa, bo te jego, te jego ulti zabiera, zabiera, jakby korzysta, zwiększa atak, ale zabiera bardzo dużo H P z innych, z innych uczestników, więc nie za bardzo mi pasuje na G R jeden, szczególnie kiedy końcówka jest z tymi trującymi żukami wybuchającymi, to wtedy, wtedy ląduje tam z ćwiartką czy połową H P i to, to nie pomaga w niczym za mocno. Może muszę popracować nad ustawieniem. Gdybym Laseer wpadł, to by był w ogóle zmieniony temat i od razu do, do, do G R dziewiętnaście by się kurczę pchał człowiek. Na razie jeszcze poza zasięgiem, trzeba, trzeba poszukać innych magów. Także tu jeszcze nie mamy, jak widzicie, nie mamy tego Bounty Hunter.
Yy, I jak tylko będzie, to warto zwracać uwagę, bo naprawdę te nagrody, nagrody są całkiem sympatyczne. I, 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 i można sobie, kurczę, pomóc, yy, żeby zboostować, czy to energią, czy to, czy to właśnie kamikiem przywołania, czy czymś takim. Dobra, to był Geerkoto. Oczywiście powodzenia jak najwięcej, najwięcej farta w wyciąganiu nowych bohaterów. Trzymajcie się, do następnego. Hej.